Dzisiejsza Ewangelia Świętego Łukasza daje nam przypowieść o synu marnotrawnym. Ciężko powiedzieć, czy jest to najbardziej popularna przypowieść biblijna. Myślę, że gdyby zapytać nas o to, jakie przypowieści biblijne znamy, no to ta byłaby na pewno jedną z, z najczęściej wymienianych. Myślę, że nawet cała historia jest nam doskonale znana, często do niej wracamy, często o niej przypominamy, często też ją w jakiś sposób tam rozważamy i analizujemy. No i kiedy tak myślimy sobie o całej tej historii, o tym, co się wydarzyło pomiędzy ojcem a synami, a raczej dwoma postawami tych synów, no to nasze pierwsze skojarzenie i pierwsza myśl może być taka. No jest to skandal. No bo jak? Jest syn, który żyje uczciwie, jest wobec swojego ojca lojalny, wykonuje wszystkie jego polecenia, przykazania i jest syn, który postanawia odłączyć się od, od takiego sposobu życia, żyć trochę po swojemu, trochę na własnych zasadach, prosząc o część majątku, która mu się dziedzicznie należy i w ogóle odcinając się całkowicie. No tutaj widzimy taką, taką tendencję, taką sytuację, która oczywiście mówi o pewnych postawach. Tak samo jest w, w innych przypowieściach. Każda przypowieść się tym charakteryzuje, że postaci, które tam występują, są oczywiście nawiązaniem do, do nas jako ludzi i do Pana Boga jako właśnie Ojca. I tutaj też postać Ojca jest postacią Ojca, który jest w niebie. I gdybyśmy chcieli tak odnieść typowo duchowo, bo myślę, że, że to warto zrobić, to widzimy postawę Ojca, który jest miłosierny. Moglibyśmy powiedzieć, że postawa Ojca nie jest do końca sprawiedliwa, ale w zasadzie w tej przypowieści nie pada ani słowo sprawiedliwość, ani słowo miłosierdzie. Ten syn, który roztrwonił majątek, który poszedł w świat i, i postanowił żyć na własnych zasadach, uznając je, że są, że są najlepsze, uznając, że jego myślenie jest najlepsze, uznając, że jego punkt widzenia świata jest najlepszy, kiedy traci wszystko i kiedy zaczyna mu pewnych rzeczy w życiu brakować, zaczyna dostrzegać, że tak do końca nie jest. Czyli widzi, że pogubił się w swoim życiu. Postanawia wrócić do ojca, ale nie w roli syna, który, któremu nadamy nowe prawa, takie jak miał do tej pory. Nie w roli syna, który powie, no sorry tato, było jak było, ale zapomnijmy o sprawie. Tylko wraca w roli takiego sługi, najemnika, czyli uniżając sam siebie, wykazując się wielką pokorą.
I tutaj postawa ojca jest pełna miłosierdzia. Jest to najmiłosierniejsza postawa, jaką możemy poznać. Przyjmuje syna, każe go ubrać w najlepsze szaty, daje mu najlepszy posiłek, każe wyprawić wesele na, na, na cześć tego, że powrócił. I w tym momencie pojawia się postawa drugiego syna, który na początku był uznawany za pewien wzór postawy, którą można przyjąć wobec swojego ojca. No nie jest ona pozbawiona wad. Widzimy to i, i możemy to zauważyć na samym początku, że pracuje bardzo ciężko, jest posłuszny swojemu ojcu, ale powrót jego brata nie wywołuje w nim radości. Raczej wywołuje bardzo duży gniew i jeszcze większą zazdrość. Ta postawa starszego syna symbolizuje człowieka, który umartwia się, powstrzymuje od grzechów, wypełnia wszystkie polecenia dane mu od jego ojca, ale nie rozumie Bożej miłości i miłosierdzia. Ta postawa kojarzy mi się z taką religijnością, czyli czymś, co kultywujemy, co wyznajemy, ale nie do końca wiemy dlaczego, nie do końca poznaliśmy tego, który jest miłością, który jest miłosierdziem, który jest tym, który przebacza. No właśnie, tak naprawdę w tym tkwi całe, całe sedno tego, tej, tej Ewangelii, którą dzisiaj czytamy. Można rozważać ją na pewnie wiele różnych sposobów, ale dzisiaj mówimy o postawie, która jest pełna miłosierdzia, postawie, pełna, która jest pełna troski i przede wszystkim postawie, które, która ma nas czegoś nauczyć. Dla mnie ta nauka jest bardzo prosta. Prosta w odczycie po tej przypowieści, trudniej jeżeli chodzi o zrobienie i, i o działanie. Że pomimo błędów, pomimo tego, że chcemy żyć po swojemu, pomimo tego, że wydaje mi się, wydaje nam się, że wiemy wszystko najlepiej i że nasza, nasz punkt widzenia, nasze myślenie jest słuszne, to mamy szansę to poprawić, mamy szansę to naprawić. I kiedy wykażemy chęć tej poprawy, zrobimy coś w tym kierunku, będziemy naprawdę chcieli zmienić to życie i jakoś je przewartościować, to ta postawa najmiłosierniejszego Ojca zawsze na nas czeka. I tak jest w przypadku każdego z nas. Jeżeli ktoś będzie chciał zmienić siebie i, i poprawić jakoś swoje życie, jakoś swoje sytuacje, które, które miał, w które wszedł, które były, to czeka na niego miłosierdzie. I, i tego miłosierdzia bardzo trudno się, bardzo trudno się nam po ludzku nauczyć, bo jest to coś, co jest typowo boskie. Arcybiskup Grzegorz Ryś napisał kiedyś taką książkę Skandal miłosierdzia. To mi się właśnie kojarzy z tą przypowieścią. Skandal w tej przypowieści, za którą kryje się miłosierdzie i za którą też kryje się sprawiedliwość rozumienia, rozumiana w ujęciu Bożym.
Dobrze by było kiedyś się nauczyć i zrozumieć, jak być miłosiernym, bo to jest, myślę, jeden z największych stopni wtajemniczenia chrześcijańskiego, do którego myślę, że powinniśmy dążyć. Nam przebaczono i my też musimy nauczyć się przebaczać. Miłosierdzie jest czymś, co, co tylko i wyłącznie może nas rozwinąć.